Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trójce świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokoranej pokorodnicy Ciewicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. o Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronką do mięsiercia siecie pragnę ofiarować z osoby wolone przez alkohol i narkotyki. Proszę cię, Zuchwistę, Matko Bosza i świętość Trwałstyno, bo Bosze serce i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc. Z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas, z najsłodszego słodszego serca Jezusowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy lekli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Strowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc szowale Twojego Jezus, święta Maryjo, Matko Boża, ją synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzenia nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Ducha świętego, Narodził się z Maryi Panny, Umęcząc pod bockim piłatem, Ukruszowan, Umarł i Pokrzepian. Stąpił to piekieł, Trzeciego dnia z martwych stał, na nie piosę, Dzieci po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Toga Świętego, Święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała słabych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas. I świata całego. Klajko polstej męki. Mimiło się nas, i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się nas i świata całego. Klajko polystej męki. Mimiło się nas i świata całego. Klajko polystej męki. Mimiło się nas i świata całego. Klajko polystej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej cię dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej cię dla nas i świata całego. Dla Polesnej Męki mią się citle i świata całego Klajko porstej męki mimiją się citle i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle i świata całego Klajko porstej męki mimią się i świata całego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klajeko polestej męki mimo mi się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimo się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimo się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimo się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimo się citle nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki mią się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się nas i świata całego klejko męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego polistej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego polistej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego syna twojego, a pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całeko klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i do Świętego. Matko Boże, tą modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich pokój. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konię Twoją, przez miłosierdzie Boże, daj łaską sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. wiesz, wieczne posze. Osuń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się pana ludzkimi, aby nas i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, swego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchne Boże, w świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac nauka i działanie mogły odbywać się bez tymicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o dar Świętego dla kapłanów i siostr zakonnych. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, właśnie Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu święt, duchu czystość, uświęcej kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin, świętej miłości, rozpalaj serce serca, we płomieniech tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. duchu święty. Powieszamy ci serca kapłańskie i siostrzakonych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Świętej, z Panem Pokiem Akaja.